Myślę, że nie będzie źle, jak wrócimy trochę do fundamentalnych rzeczy. Myślę, że warto sobie od czasu do czasu wrócić do fundamentu i chyba Paweł jest tego dobrym przykładem. Paweł bardzo dużo mówi o, fu- o fundamentach. Nie? Chcę dzisiaj y, mówić troszeczkę właśnie o tym, że w świecie chrześcijańskim i w Polsce, i na świecie dużo się mówi o Bogu, nie? Boga wkłada się w różne w ogóle, wiecie, w różne jakieś tam poselstwa na Facebooku, yy, w, w różne rzeczy, w różne, w różne tematy można sobie włożyć Boga, a, a najlepiej jeszcze można dobrać do tego werset z Biblii i, i wiecie, można pod, pod przykryciem jakby Boga wybudować sobie jak, jakiś, yy, jakieś przesłanie, jakiś dogmat i co najgorsze iść i szerzyć to jeszcze w ogóle na, na, na świecie. I mamy tego doskonały przykład w ogóle w Polsce, gdzie Ewangelia, prosta Ewangelia, która była głoszona przez Pana Jezusa, przez pierwszych apostołów na przestrzeni czasów została tak wykrzywiona, że to się w głowie nie mieści. Co w ogóle na przestrzeni na przykład dziejów Kościół katolicki zrobił z prostą Ewangelią o Jezusie Chrystusie. I teraz zobaczcie, Paweł pisze do Galacjan coś takiego, tylko że tam był temat u Galatów, że oni, Paweł pisze, że wypadli z łaski. Wypadli z łaski, zaczęli wypełniać jakby uczynki yy, prawa i przestali polegać jakby na łasce, weszli z powrotem jakby w podprawo w swoim postępowaniu, w swoim myśleniu. I zobaczcie, co też pisze Paweł tam. Dziwię się tak szybko odstępujecie od tego, który was powołał do uczestnictwa w łasce Chrystusowej i zwracacie się ku innej Ewangelii. Ku innej Ewangelii. Czyli może być głoszona jakaś inna Ewangelia i różni ludzie mogą głosić różne rzeczy o Bogu, mówić o Bogu, wplątać w to Boga. A najgorsze jest to, że często właśnie ten szary lud nieświadomy w to wierzy. Mamy tego w Polsce doskonały przykład. Niemniej in, nie mniej innej. Są jedynie tacy, którzy sieją zamęt wśród was i chcą sfałszować Ewangelię Chrystusa. I teraz zobaczcie, ale choćbyśmy sami, czy nawet anioł z nieba głosił wam coś innego, niż myśmy wam głosili, niech będzie przeklęty.
Dzisiaj mamy rozbudowane, mamy rozbudowaną sprawę Chrystusa, która na właśnie na przykład poprzez Kościół katolicki mamy gdzieś tam, yy, nawet nie w centrum krzyż Chrystusa, mamy gdzieś w tle w ogóle Jezusa, mamy gdzieś w tle krzyż, a na tym wszystkim nabudowane jest mnóstwo syfu, które Kościół katolicki sobie pododawał na przestrzeni czasu. Co zrobili? Nie dość, że rozwodnili Ewangelię. Dlaczego rozwodnili? Bo wymieszali łaskę z prawem. Roz, wymieszali łaskę z prawem, czyli mówią o tym, że Jezus umarł za nasze grzechy, ale jednocześnie jak nie pójdziesz do kościoła, jak nie zrobisz tego, jak nie zrobisz tamtego, to masz grzech ciężki. Oprócz jedynego Pana, Króla i Zbawiciela, jakim jest Jezus, podokładali mnóstwo jeszcze innych, w cudzysłowie świętych, którym się kłaniają, których czczą, do których się modlą, prawda? Ale my wiemy, że nie ma innego Boga, nie ma innego Zbawiciela. Nie można oddawać czci i chwały stworzeniu. Maria, Jan Paweł drugi, każdy ksiądz, każdy inny pastor i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. My jesteśmy stworzeniami Boga, ale nie jesteśmy, że tak powiem, stwórcą samym w sobie. Bóg jest stwórcą. I Bóg powiedział, że swej chwały nikomu nie odda. Jest jeden Bóg, któremu należy się chwała. I zobaczcie w ogóle, jak to zostało na przestrzeni wieków yy, powykrzywiane. I teraz bardzo ważne też jest to, żebyśmy my jako Kościół, jako ludzie wierzący, w momencie, gdy rozmawiamy z innymi ludźmi, którzy nie poznali Pana Boga, głosili im zdrową Ewangelię. Pamiętacie może nieraz takie rozmowy ze mną, jak wy się odpaliliście po waszym nawróceniu, zaczęliście głosić Ewangelię, ale zaczynaliście bardzo często od bicia po głowie Biblią, nie mówię, że wszyscy, i mówienia, jaki to Kościół katolicki jest zły, prawda? Ale my tym do Boga nie przyprowadzimy ludzi. Fakt, później, gdy się rozmawia z człowiekiem, gdy rozmawiamy z różnymi y, ludźmi i przedstawiamy im w ogóle pełnię Ewangelii, pełnię naszej wiary w to, co wierzymy i tak dalej, to poruszamy ten aspekt. Ale to, że ludzie tam przestaną chodzić do Kościoła katolickiego, to nie oznacza, że są zbawieni. To, że oni nawet przyjmą to, że ten cały kult maryjny i tak dalej, to jest jedno wielkie, wiecie, pic na wodę, fotomontaż, to nie od razu oznacza, że oni są zbawieni. Dlatego jaka jest, była, jaka jest Ewangelia? Co jest sednem Ewangelii, yy, która, którą my mamy głosić? To, że Jezus Chrystus przyszedł na ten świat, by odkupić nas od naszych grzechów, by nas zbawić. To On poszedł na krzyż, by nas uratować. I musimy, gdy głosimy Ewangelię innym ludziom, musimy zdawać, jakby da, dawać im do zrozumienia to, że każdy człowiek jest grzesznikiem i że każdy potrzebuje to, by się z Bogiem pojednać, bo ciąży na nim przekleństwo grzechu. I jedynie Jezus Chrystus jest w stanie tego człowieka zbawić. Prawda? Czyli prowadzimy ludzi do Pana Jezusa. Zobaczcie.
Jana czternaście. Ewangelia Jana czternaście. Niech serce wasze się nie trwoży, mówi Jezus do uczniów. Wierz, wierzcie w Boga i we mnie wierzcie. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, powiedziałbym wam o tym, bo idę przygotować wam miejsce. A kiedy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę znowu i zabiorę was do siebie, abyście wy tam byli, gdzie ja jestem. A drogę, dokąd ja idę, znacie. I mówi mu Tomasz, Panie, nie wiemy, dokąd idziesz, jak więc możemy znać drogę? Mówi Jezus, ja jestem drogą do prawdziwego życia. Każdy dochodzi do Ojca tylko przeze mnie. Inny, ja mam z Biblii Poznańskiej, inny, Biblia, inny przykład Biblii, bo, bodajże warszawski mówi, ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca, jak tylko przeze mnie. Zobaczcie, co trzeba głosić zgubionemu światu. Nie ma innej drogi do Boga, jak tylko przez Pana Jezusa. On jest drogą do prawdziwego życia. On jest jedyną prawdą. On jest życiem. Jezus Chrystus. Także taką Ewangelię głosimy. Jezusa Chrystusa. Pierwszy list do Tymoteusza dwa, pięć. Zobaczcie. Bo jeden jest też pośrednik między Bogiem a ludźmi, człowiek Chrystus Jezus. Nie ma innego pośrednika. I teraz od razu też chcę wam przeczytać z pierwszego listu Jana dwa, jeden. Zobaczcie, dzieci moje, piszę wam, abyście nie grzeszyli. Gdyby jednak ktoś zgrzeszył, to obrońcę mamy u Ojca, Jezusa Chrystusa Sprawiedliwego. Biblia Warszawska nazywa chyba w tym wersecie Pana Jezusa orędownikiem. I teraz zobaczcie, te, te modlitwy takie, na pewno je znacie. Pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Kto jest pocieszycielem? W świetle Biblii. Duch Święty, tak? Jezus powiedział, że ześlę wam pocieszyciela. Duch Święty jest pocieszycielem człowieka. Kto jest pośrednikiem między Bogiem a ludźmi? Przez kogo jest poznanie Boga, doświadczenie Go, zawarcie przymierza? Poprzez Jezusa Chrystusa. I orędownik, ten, który się wstawia za nami przed Bogiem. Nie Maria. Maria się nie wstawia za nami przed Bogiem. To Jezusa krew, to Jezus się wstawia za nami przed Bogiem. Ale co to dokładnie w ogóle też jest dla nas, że Jezus się wstawia za nami przed Bogiem? W momencie, gdy ty upadniesz, gdy przytrafi ci się grzech, gdy zrobisz coś wbrew Bogu, masz to szczęście, że masz Jezusa w niebie, który jest twoim obrońcą, który jest twoim wstawiennikiem, który wstawia się za nami. Dlatego szybka pokuta. Jezu Chryste, upadłem, ale wierzę, że Ty umarłeś za moje grzechy. Po moim nowonarodzeniu zdarzyło mi się upaść wielokrotnie i chwała Bogu za to, że Jezus Chrystus na krzyżu zapłacił za wszystkie nasze grzechy. Przeszłe, teraźniejsze, przyszłe. Raz na zawsze zdjął ciężar grzechu z nas i wstawia za nami się przed Ojcem.
Dzieje apostolskie cztery dwanaście. Zobaczcie. Nie ma bowiem poza nim zbawienia, gdyż na świecie nie ma innego imienia danego ludziom, dzięki któremu moglibyśmy być zbawieni. Nie ma innego zbawienia. W żadnym innym imieniu. Tylko w Jezusie Chrystusie. On jest ratunkiem dla świata i to jest właśnie Ewangelia. Dlaczego na przykład w, w, w tym kościele tutaj panującym głównie w Rzeszowie, zresztą jak i w Polsce, jest rozmydlona Ewangelia? Bo z Matki Bożej, z Matki robi się orędowniczkę, robi się wstawienniczkę, teraz się już powoli chyba też papieży do tego w ogóle wszystkiego yy, dodaje i, i, i tak dalej, nie? Ale to Jezus, to Jezus jest, Jezus jest naszym wstawiennikiem. I teraz bardzo ważna rzecz. Kolejna, kolejna rzecz, czyli zasadzamy fundament na Jezusie Chrystusie, że to On, że to w Nim jest zbawienie, ale teraz pytanie, jak to zbawienie przyjąć, prawda? I to też jest bardzo ważne, kiedy rozmawiamy z ludźmi, żeby człowieka, yy, któremu głosimy Ewangelię, nie wpuszczać pod, pod prawo. Kiedy mu głosimy Ewangelię, i ja chcę teraz rozróżnić, czym jest pokuta. Pokuta jest zmianą myślenia. Po, pokuta jest zmianą postępowania. I my będziemy głosić pokutę, my mówimy o pokucie, my musimy wszyscy pokutować. Ale zbawienie nie jest za to, że zarecytujesz człowiekowi, nie wiem, dziesięć przykazań i, masz, i, i powiesz mu, teraz te dziesięć przykazań masz wypełniać, to teraz będziesz zbawiony. No nieprawda. Zobaczcie, co mówi list do Efezjan. Przez łaskę bowiem jesteście zbawieni mocą wiary. Nie pochodzi to z waszej zasługi, lecz z daru Bożego. I właśnie fenomen Chrystusa polega na tym, że On jako jedyny na świecie wypełnił prawo. Jako jedyny nigdy nie zgrzeszył, prawda? My wszyscy zgrzeszyliśmy. Każdy zgrzeszył, każdemu brak Bożej chwały, Bożego odbicia. Każdy zgrzeszył i dlatego każdy potrzebuje zbawienia. Kiedy obserwujemy dziesięć przykazań, prawda? Można by powiedzieć, że przez te dziesięć przykazań jesteśmy w stanie wyczytać, czym jest grzech, co nie podoba się Bogu, prawda? Ale poprzez wypełnianie, przez samo wypełnianie przykazań nie dostępujemy zbawienia. Zbawienie dostępujemy poprzez Chrystusa, który swoim, który sobą zapłacił za nas na krzyżu, bo Jego krew się przelała. I On mówi, umarłem za ciebie. Kto wierzy we mnie, przejdzie ze śmierci do życia. Tak jak Łotr na krzyżu, prawda? Nie miał czasu odpokutować, nie miał czasu zadośćuczynić, nie miał czasu zrobić tych wszystkich rzeczy. Został zbawiony z łaski, bo to jest dar od Boga, zbawienie, prawda? A ludzie się często pytają, no, ale czy mówią, no jestem dobrym człowiekiem, no chodzę do kościoła, tam yy, no Cho, cho, byłem na pielgrzymce i tak dalej, znamy te rozmowy. Okej, dobrze, fajnie, że byłeś, ale zbawienia nie dostępujesz przez to, że gdzieś ty tam byłeś, czy coś zrobiłeś dla Boga. Zbawienie jest darem, to jest dar od Boga. To jest jak prezent z niebios. Ja to się w ogóle dziwię, jak nieraz głosimy na ulicy Ewangelię i ludzie przechodzą obok Ewangelii po prostu nie robiąc sobie z tego nic. A jeszcze często wiecie, jak to jest, śmiejąc się. Ostatnio tam na, na grupie wysłałem, jak chłopaka oblali jakimś tam sokiem, kiedy ewangelizował. Nie wiem, czy wszyscy oglądali. I zobaczcie, depczą dar zbawienia, bo myślą, bo religia w tym kraju wtłoczyła ludziom w głowy, że muszą robić to, że muszą robić tamto, że muszą chodzić do kościoła, płacić yy, księdzu na tacę, za, tam, za, za różne rzeczy. I w ludzki, w ludzki umysł w naszym kraju jest wgrane to, że ty coś musisz dla Boga zrobić. Że ty coś musisz zrobić, żeby przypodobać się Bogu. I ludzie myślą, że oni coś muszą, a w większości oni nie chcą. Bo wiecie, co serwuje ten świat, co serwuje w ogóle diabeł ludziom, nie? Dlatego nie wpychamy ludzi pod prawo. Zawsze, gdy głosimy, jest to, mówimy o zbawieniu jako o darze. To jest dar poprzez wiarę. Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego uwierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Czyli zbawienie jest darem od Boga. I to jest przykre, że ludzie depczą krew Chrystusa, depczą to, co zrobił Jezus. Przechodzą obojętnie obok tego daru. I zobaczcie, kolejny punkt sobie właśnie, który sobie zapisałem, że właśnie odwrotnością łaski Bożej jest zasługiwanie na coś. Zobaczcie, Bóg zbawił ciebie nie za coś, nie po coś, zbawił, bo nas umiłował po prostu, prawda? I teraz wielu ludzi, <clears throat> albo inaczej, my wszyscy jeszcze jak tu siedzimy, ja uważam, łącznie ze mną, bo ja się nie różnię od was niczym, my musimy się właśnie uzdrowić z jakiejś tam chorej uczynkowości i zasługiwania i robienia czegoś dla Boga, bo to ma wypływać z nas naturalnie z miłości do człowieka. Jeżeli idę głosić Ewangelię, czy, czy chcę przyjść na spotkanie wspólnoty, czy chcę zrobić coś, nie wiem, dobrego, to to ma wynikać z naszej miłosnej relacji w ogóle z Bogiem, a nie, że ja teraz zrobię coś dobrego, czy w kościele, czy pójdę głosić, żeby przypodobać się Bogu. Rozumiesz? My musimy mieć takie szczere intencje. To też się wiąże z poczuciem naszej własnej wartości przed Bogiem. Bóg mnie kocha po prostu. Jezus umarł za mnie, bo mnie ukochał. I nie jestem w stanie Mu nic dać. Nie jestem w stanie Mu nic przynieść. Prawda? Wiadomo, ja często mówię, że dziękczynienie, ale to uważam jest naturalną reakcją, a nie, że się za coś Bogu w ogóle, wiecie, yy, płaci. Także to też jest też bardzo ważne, aby zdjąć z siebie takie poczucie winy, że ja czegoś nie zrobiłem dla Boga. Rozumiesz? Poczucie winy jest złe. Bóg nie daje nam poczucia winy. Duch Święty nam daje korektę do życia. On pokazuje nowe rzeczy. Pokazuje, jak można inaczej, prawda? I to też się właśnie bardzo wiąże z naszą tożsamością i tym, kim my jesteśmy w Bogu i jak Pan Jezus na nas patrzy. Jesteś wartościowy w oczach Boga. Bóg nadał tobie godność, nadał ci wartość, jesteś sprawiedliwy w Jego oczach. On ciebie zaakceptował. On cię po prostu ukochał tak po prostu. Nie musisz mu nic udowadniać. Nie musisz mu nic, yy, jakby, nie musisz niczym mu za to płacić. Tak samo, jeżeli będziemy wchodzić w służbę, w jakieś powołanie, jeżeli my będziemy to odnajdywać w sobie, to nie żeby coś u Boga odzyskać, nie po to, żeby nam klaskano, nie po to, żeby nam, wiecie, bili brawo i nas podziwiali. My to robimy dlatego, że zdajemy sobie sprawę, że On umarł za mnie, to ja po prostu teraz chcę zanieść to dalej i to wynika z mojej intencji serca, że po prostu chcę to dać innym, ale nie żeby coś Bogu udowodnić, nie żeby coś sobie udowodnić, wiecie. To jest przeciwieństwem łaski, zasługiwanie na uzdrowienie. Nie trzeba zasługiwać na uzdrowienie. Teraz pójdę, nie wiem, do Częstochowy, teraz zrobię jakąś specjalną modlitwę, teraz specjalnie, nie wiem, przyjdę do kościoła, teraz zrobię to, teraz zrobię tamto, żeby zostać uzdrowionym. To jest zasługiwanie. Jak każdy dar dobry, który zstępuje z góry od Ojca, tak na przykład uzdrowienie, jest darem od Boga. Bóg nam to daje, Bóg nam to dał w Chrystusie Jezusie na krzyżu. Żeby przyjąć uzdrowienie, to po prostu musisz go przyjąć, a nie zasługiwać, nie robić jakieś tam, wiecie, dziwne rzeczy. Tak samo jest często y, też jakby z tym, że Bóg dba o nas i nas zaopatruje, prawda? Wierzymy w to, że On jest tym, który chce nas zaopatrywać, że On chce nas błogosławić, bo to jest dobry Bóg, ale to jest znowu z łaski. To jest od Jezusa dar. A nie, że ja teraz zrobię coś specjalnego dla Boga, żeby, nie wiem, żeby mi zaczął błogosławić w życiu. Nie, to jest w ogóle totalne w ogóle niezrozumienie, rozmijanie się z Bożym zamysłem. Bóg chce ci błogosławić, bo Jezus umarł za ciebie. Bóg chce cię uzdrowić, bo Jezus umarł za ciebie. Bo to jest Jego łaska, bo to jest dar od Niego. My tak mamy patrzeć na Boga. Bo tak patrzą, to, to jest relacja ojciec-syn, ojciec-córka, jako Jego dzieci, a nie jako najemnicy. Bo najemnicy mają płacone za coś, co, co robią, prawda? W cudzysłowie słudzy tak samo często mają płacone za to, że coś wykonują.
A my jesteśmy Jego synami. Krzysiek, nie wiem, lodówka stoi w domu. Czy dzieci pytają się za każdym razem, jak chcą coś wziąć z lodówki, czy mogą? No właśnie, podchodzą i biorą, bo wiedzą, że to jest w ogóle od rodziców, dla nich. I tak samo jest z Bogiem. Bóg tak umiłował świat, że dał swojego Syna Jezusa za nas. I Jezus patrzy na nas, Ojciec patrzy na nas przez pryzmat Chrystusa. Nie już jak przez pryzmat grzesznika, nie jak przez pryzmat tego, który coś tam znowu nawywijał i tak dalej, prawda? Bo przyjęliśmy Jezusa, uwierzyliśmy, przyjęliśmy zbawienie. Oczywiście wiąże się z tym pokuta, ale to jest dar od Boga. I tak samo bierzemy rzeczy od Boga przez wiarę, przez wiarę, przez wiarę. Uzdrowienie, wolność do życia. On, on przez to zostanie uwielbiony. On odbierze przez to chwałę, że mu uwierzysz, że mu zaufasz w tym. Kolejna ważna rzecz, uważam też, która jest do, wyprost- do doprostowania ogólnie. Bóg nie doświadcza człowieka przez cierpienie. I ja to dzisiaj mówiłem. Jedyny rodzaj cierpienia, o którym czytamy w Biblii, dla Bożych ludzi jest to, że za imię Jezus, za, w trakcie gdy my będziemy głosić Ewangelię, że będziemy prześladowani, prawda? I, my, i to Jezus powiedział otwarcie, mo- możemy się z tym liczyć. Co niektórzy z nas już tego, nie wiem, doświadczyli, doświadczają. To jest cierpienie. Ale i list Piotra, i Izajasz, bo później jakby yy, Piotr wraca do Izajasza, że to Jezus nasze choroby i nasze cierpienia poniósł na krzyż. On poniósł nasze choroby i nasze cierpienia. A wiecie, rozmawiam z ludźmi, te przed chwilą rozmawiałem i wiecie, różne rzeczy się ludziom dzieją w życiach. Czy pech prześladuje, czy wiecznie te choroby jakieś, jak nie taka, to taka, jak nie inna. Wiecie, i często ludzie wmieszają w to, to, to jest twój krzyż, to jest twój krzyż. Ty już tak musisz ponieść ten krzyż, bo to jest taki krzyż od Boga, że tak jak Jezus niósł krzyż, to ty teraz też te choroby tak musisz ponieść, bo to jest krzyż, bo to jest taka droga. Kurczę, z moim dziadkiem tak <laughs> samo. Ile razy rozmawiałem, pomodlę się o twoją nogę. Bóg chce dotknąć się twojego życia, twojego zdrowia. On sobie tak musi, wiecie, pocierpieć, zapracować jeszcze, bo, bo tak Bóg widocznie chciał, bo tak wiecie, nie? To jest przykre, kurde. Bo to jest gardzenie, to jest poprzez swoje niezrozumienie, to jest wzgardzenie krzyżem Chrystusa.
Nie wiem, jaką macie formułę, mo- można rozmawiać?
Już skończę za chwilkę i dobra, i zaraz pogadamy, dobrze? I teraz tak, kochani, to jest Ewangelia, to co Jezus zrobił dla nas na krzyżu. I teraz jak wziąć jako syn, jako córka te rzeczy od Boga? Dużo jest w Biblii o, o, o wierzeniu, o niewycofywaniu się, o modlitwie, prawda? Że cokolwiek jakby, o cokolwiek mnie poprosicie, zgodnego z moją wolą, czyli z tym, co Bóg ma dla naszego życia, to się stanie. Jeśli powiesz tej górze, żeby rzuciła się w morze i nie zwątpisz w sercu swoim, to się stanie. Czyli Jezus, zobaczcie, jak Jezus uczy uczniów modlitwy. Jeżeli ty powiesz tej górze, rzuć się w morze, czyli góra symbolizuje jakiś problem, czyli ty masz rozkazać problemowi i nie zwątpisz w sercu swoim, to tak się stanie. Nie ma nic niemożliwego dla tego, który wierzy. To Jezus nauczył nas takiej modlitwy. Abyśmy my mówili do problemu, do naszych gór, do naszych problemów. Wiecie, i teraz zobaczcie, czym jest właśnie wiara i zaufanie. Zaufanie Bogu, czyli ja wierzę w to, że to, co powiedział Bóg, to jest prawda. Ja Mu ufam w Jego słowo. To, co możemy przeczytać w Biblii, to, co powiedział Jezus, to, czego nauczał, ja Mu ufam, że tak jest i amen. Nawet jeżeli okoliczności i cokolwiek innego podpowiada mi, że jest inaczej, ja ufam, że jest tak, jak powiedział Bóg. Jeżeli modlę się o ludzi, a Jezus powiedział, na chorych będą kłaść ręce, a ci powrócą do zdrowia, to ja tak wierzę. I to jest Ewangelia Marka szesnaście, szesnaście, dla mnie to jest amen. I nikt mi nie podważy na przykład uzdrowienia, bo tak powiedział Jezus, na chorych będą kłaść ręce, a ci będą powracać do zdrowia. I ja ufam w te słowa. To nie jest to, że ja się pysznię czy wywyższam. Ja po prostu ufam w to, co powiedział Jezus. A czym jest wiara? Wiara jest pewnością tego, czego nie widzimy, a się spodziewamy. Czyli zaczynasz wierzysz, wierzyć o coś Bogu, na przykład o swoje zdrowie. I może od razu nie widzisz efektów uzdrowienia, ale wiara jest pewnością tego, czego nie widzimy. A Jezus dokonał dla nas, zapłacił za nasze zdrowie. To ja wierzę o to uzdrowienie. I mimo, że może nawet nie widzę od razu efektów tego uzdrowienia, ja wierzę w to. Bo wierzę, w, chodzi w, o wierzenie, a nie oglądanie. Pomimo, że nie oglądam, to ja wierzę. A my jesteśmy ludźmi wierzącymi. Powołani do tego, aby ufać i wierzyć w Bogu, w uwolnione przez Jego Słowo. Tym krótkim poselstwem dzisiaj się chciałem z wami podzielić. Kochani, my we wtorek z Jolą ruszamy do Hiszpanii na wakacje i spotkanie za tydzień w niedzielę tutaj będzie bez nas, tak? I we wtorek... Yy...